Siema, tutaj Dealer, witam w kolejnym filmie z ciekawostek z Saints Row 5, Saints Row 2022, jak kto woli. Dzisiaj kolejne easter eggi, więc zapraszam was do oglądania po prostu, no i zobaczymy, co dzisiaj wypadnie. Co z tego widziałem? Jest całkiem spoko. Dzisiejsze poszukiwanie ciekawostek zaczniemy niedaleko od kościoła, mianowicie w tej lokacji, i znajdziemy tutaj nawiązanie do Doktora Who. I znajduje się ono tutaj. Jest to taka budka telefoniczna nazywająca się Turdis.
Wish I could pay with credit card. Can I do this every day?
No chyba to też można wziąć jako dekorację do Kościoła Świętych, bo też się tak świeci, ale ile w tym prawdy, to sam nie wiem. Kolejna ciekawostka standardowo znajduje się tutaj w dole mapy, gdzie najwięcej dotąd rzeczy pokazywałem tak w tym terenie. To jest kurwa popierdolone, ale to jest mnóstwo rzeczy. No i ogólnie tutaj jest taka dziura, no i tutaj jest figurka, która nie miała za dużego szczęścia. No, ten manekin skończył marnie. Kowadło go wypierdoliło, no. Unloko. Unloko poko. Kolejna ciekawostka znajduje się tutaj po prawej stronie mapy. Tutaj na takiej oto odnodze. No i tutaj zaraz na wejściu mamy taki budynek. Idąc tutaj znajdziemy ukryty pojazd, którym jest taka oto wanna. Trzeba tylko radio wyłączyć, kurwa. Bo kurwa nikomu się radia nie chce słuchać. No i mamy oto taką kurwa wannę z kołami, którą możemy sobie jeździć i strzelać do woli. Co więcej, zobaczymy sobie, czy da się ją zapisać w garażu. Obstawiam, że się da, ale w każdym razie tutaj jest taki ukryty pojazd. Jak on się nazywa w ogóle? Shifty. No to tutaj jest taki oto pojazd. Na potwierdzenie tak, da się zapisać ten pojazd w garażu, jeśli byście go oczywiście chcieli. Kolejna ciekawa rzecz również jest na dole mapy i dołączę raczej do kolekcji dziwnych rzeczy, ponieważ znajdziemy tutaj taki monolit, a wokół lewitują kamienie, co jest ciekawe. No i tutaj z tyłu jest zagadka. Co to za zagadka? Ni chuja wiem, ale jest tu w każdym razie coś takiego i no, w ogóle ciekawe napisy to są, tak swoją drogą. W każdym razie jest tutaj coś takiego, czymkolwiek to jest, kurwa. W poprzednim odcinku pokazywałem UFO. Nie jedno, a dwa. I zapomniałem o trzecim. I tutaj po lewej stronie mapy jest trzecie UFO. No i jest ono tutaj wbite w górę. Taki oto tutaj talerz. Więc uzupełniam, bo nie pokazałem poprzednio. Tutaj, w tym miejscu na mapie, jest to tutaj, możemy znaleźć drugi ukryty pojazd w tym odcinku. Jest to taki oto klaunowóz. No, stoi tu takie autko i no.
Możecie nim sobie pojeździć, no. Nic specyficznego, pewnie je też się da zapisać w garażu, zaraz wam to pewnie udowodnię. Dla potwierdzenia, klaunowóz również da się zapisać, więc możecie nim zawsze pojeździć. Więc to na tyle z tego filmu, jeśli wam się spodobało, to fajnie, to się cieszę. No i widzimy się w kolejnych filmach z Saints Row. Bo jeszcze trochę ciekawostek zostało. Mam jeszcze w chuj bugów, ale tego nie będę pokazywać, bo ta gra jest jednym wielkim bugiem. Pokażę wam pewnie w chuj najciekawszych rzeczy, także no. Tyle, więcej ciekawostek będzie, no i elo.